Check this out. What does Bill Gates want?
Spójrzcie na to, co chce Bill Gates.
Eventually, what we'll have to have is certificates of who's a recovered person, who's a vaccinated person, because you don't want people moving around the world where you'll have some countries that won't have it under control.
Ostatecznie będziemy musieli posiadać zaświadczenie, które wykaże, kto jest osobą po chorobie, a kto jest osobą zaszczepioną. Dlatego, że nie chcemy, aby po świecie przemieszczali się ludzie, gdzie w niektórych krajach to jeszcze nie jest pod kontrolą, a szkoda.
Sadly, you don't want to completely block off the ability for those, you know, people to go there and come back and move around.
I nie chcemy kompletnie zablokować ludziom wstęp, powrót i mobilność.
Okay, I'm gonna play that again, guys. Listen to this.
Okej, słuchajcie jeszcze raz.
He's suggesting we need to have certificates for people who have recovered or been vaccinated.
On sugeruje, że musimy mieć zaświadczenie dla ludzi, którzy wyzdrowieli albo byli zaszczepieni.
Certificates, like papers, an I D saying you've gotten the vaccination or you've recovered.
A więc zaświadczenia, jak papier, identyfikację, która stwierdza, że byliście zaszczepieni lub wyzdrowieliście.
Eventually, what we'll have to have is certificates of who's a recovered person, who's a vaccinated person, because you don't want people moving around the world where you'll have some countries that won't have it under control.
Ostatecznie będziemy musieli posiadać zaświadczenie, kto, które wykaże, kto jest osobą po chorobie, a kto jest osobą zaszczepioną, dlatego że nie chcemy, aby po świecie przemieszczali się ludzie, gdzie w niektórych krajach to jeszcze nie jest pod kontrolą, a szkoda.
Sadly, you don't want to completely block off the ability for those, you know, people to go there and come back.
I nie chcemy kompletnie zablokować ludziom wstęp, powrót i mobilność.